Witamy! Po powrocie, w końcu, do kolejnej akcji z figurkami Federacji RSN. W końcu powracam do tego wszystkiego. Niestety była przerwa, no musicie mi to wybaczyć, ale postaram się coś jeszcze nagrać z tego i będę może częściej niż wcześniej nagrywał, w sensie, że nie będą takie przerwy 3-miesięczne. Może jeszcze to wleci podczas tego tygodnia, ale nic nie obiecuję. A więc już jak wiemy na sam początek, tutaj będzie podpisanie kontraktu do walki o główny tytuł RSN. I tą walkę będzie już jako potwierdzona, już byście ją wiedzieli. Pierwszą walką już tutaj potwierdzoną jest to Pete Dunne kontra Matt Riddle o mistrzostwo RSN. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do obu panów. Matt Riddle. Człowiek, przez którego straciłem mistrzostwo Extreme RSN. Z nim miałem walczyć na RSN Halloween Havoc. Nie! Bał się i wziął debiutującego Bobby'ego Lashleya. To ci nic, Matt Riddle, nie dało. Pokonałem go. A teraz idę po ciebie. Pete, no nareszcie przechodzisz do szczegółów. Nie, nie bałem się. Po prostu czekałem na ten idealny moment, żeby móc z tobą zawalczyć. Więc dlatego wziąłem Bobby'ego Lashleya, żeby zawalczył z tobą. Chciałem zobaczyć, czy uda ci się właśnie go pokonać. Ale przed tym pomogłem Randy'emu Ortonowi pokonać się o mistrzostwo Extreme RSN. No i co? Masz tylko już jeden tytuł. A po RSN No Mercy nie będziesz miał żadnego. No. Tyle? Chłopie. Matt. Jeśli jakkolwiek myślisz, że teraz ci to ujdzie na sucho, jeśli Odejdziesz od tej walki, drugiej szansy nie zdobędziesz, pamiętaj. Jeśli przegram, odchodzę z federacji, mówię ci to. Wiesz, Pete, no to chyba najwyższy czas się pożegnać, ponieważ ja dam z siebie 200% na gali RSN No Mercy i to będzie już twój koniec. Przegrasz tytuł RSN i odejdziesz z tej federacji. Idź sobie do innej, do lepszej. Tutaj tylko się marnujesz. Powiedział ten, który nigdy nie main eventował WrestleMania. Matt, pamiętasz, że to ja cię tu sprowadziłem. Jeżeli myślisz, że ujdzie ci to na sucho i wygrasz ze mną, to się mylisz. Ja się na ciebie tak przygotuję, że już nie wstaniesz. Będziesz leżał na tym ringu i już nie wstaniesz, rozumiesz? To będzie już twój koniec. Jeżeli będziesz oszukiwał, to pamiętaj, mam też asa w rękawie. Ty i as w rękawie. No świetnie! Ja też mam na ciebie asa. Po właśnie samej gali RSN No Mercy. Jeśli wygrasz, to będzie twój koniec. Nie będę spoilerował, co będzie. Zobaczysz. Nie wspomnisz tego dobrze. Proszę bardzo. Czyli jednak Matt Riddle umiał coś zrobić. Gratuluję. A więc przejdźmy teraz, jakbym był tobą. A więc przed samą galą RSN No Mercy będziesz miał jeszcze walkę. Proszę bardzo, walkę? <laughs> A z kim? Wiesz, niech się ta osoba sama przedstawi. To jest taktyka Riddla, to jest taktyka Matta Riddla. Pete Dunne to wykorzystał, wykorzystał jego trik. No i teraz Matt Riddle ma przekopane, ma przewalone teraz. No bo chyba wszyscy wiemy, kim on jest. No i prześwietny tutaj Conor McGregor. Bardzo mu dziękuję za to, że chciał tutaj kamerować całą akcję. Naprawdę dziękuję mu za to. No, a kto nim jest? Wszyscy wiemy, kto tym wrestlerem jest. RVD. Jednak RVD. R. V. D.
Debiutuje RVD, sam Rob Van Dam. Debiutuje i zawalczy jeszcze z Mattem Riddlem przed RSN No Mercy. Czy jednak Pete Dunne dobrze ten plan wykorzystał? Ale chwila, chwila. Pete Dunne to chyba była jego pułapka właśnie. Odwrócenie uwagi Matta Riddla i zaatakowanie go od tyłu. Zobaczmy, obkręca, kopniak prosto w brzuch. Zobaczmy, Pete Dunne bierze Matta Riddla, X-Plex. No i co jeszcze tutaj zrobi Pete Dunne? Proszę bardzo, prosto na stół. To może być ta akcja kończąca. I zobaczmy, Pete Dunne patrzy w stronę samego RVD. Ciekawa będzie walka, a właśnie RVD z Mattem Riddlem. Teraz RVD się słucha Pete'a Dunne'a. I idzie. Wchodzi do góry. Zobaczmy. Będzie trzecia linka? Zobaczmy. Wstał. Jest na górze. To może być ważny moment dla RVD'ego przed galą RSN No Mercy. Zobaczmy. Five Star, Frog Splash. Gdzie jest sam Matt Riddle? No i można powiedzieć, że Matt Riddle został powkładany. No i teraz RVD może się pokazać. Bierze mikrofon. To jest jego moment i jego chwila. Może coś powiedzieć Mattowi Riddle'owi.
Jestem RVD.
No i takim czymś to możemy kończyć sam segment Matta Riddla i Pete'a Dunne'a. Bardzo piękny segment i bardzo piękny debiut w wykonaniu RVD. RVD kontra Matt Riddle przed galą.
A więc z widokiem takim kończymy ten segment Pete'a Dunne'a z Mattem Riddlem. No i można już ogłosić, że pierwszą zapowiedzianą walką na tą galę, na RSN No Mercy, jest sama walka Pete Dunne kontra Matt Riddle o mistrzostwo RSN. A przed tą galą, jak Pete Dunne powiedział, Matt Riddle będzie miał jeszcze jedną walkę właśnie z RVD. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek powrotny po 3 lub nawet 4 miesiącach od nagrywania figurek. A więc no co, dziękuję za oglądanie i jeszcze raz z widokiem RVD kończymy ten odcinek i ten segment. Trzymajcie się i cześć!